Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będą dwie zdrapki za 10 zł. Jedne z tych moich najulubieńszych zdrapek, czyli Ekstra linie i krzyżóweczka XXL. Wkład na dzisiaj to jest 20 zł, ale już dyszkę na pewno mamy odzyskaną, ponieważ w krzyżówce w tej niebieskiej mamy trzy wyrazy, są Alpy, mapa i ekipa. Dodrapiemy pozostałe 6 liter. Jeszcze tyle zostawiłam. Może coś tu jeszcze się kryje. Może nie będą to tylko te trzy wyrazy. Sprawdzimy też ekstra linię. No i zobaczymy, czy będzie minus 10 zł, czy może jakiś fajny plusik. Sprawdzamy kolejny symbol w ekstra liniach i tu mamy kwiatka teraz. Tu są dwa, tu jest jeden, tu jest jeszcze jeden. Kolejny symbol, mamy słonia. Tutaj by się ewidentnie ptaszek przydał. Już by były dwie linie na przykład. Słonik, tu jest jeszcze jeden słonik. Kolejna jest tęcza. Sprawdzamy, czy jakaś się skryła. Tu jest na pewno jedna. Dalej następny symbol to korona. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. No akurat tu nie ma korony. Kolejny mamy leżak. Leżaków chyba też nie widziałam. Nie, tu jest jeden. Więc słabo patrzyłam, bo jakiś się jeden schował. Ale tylko ten jeden. Dalej mamy arbuza. O, tu by się rower przydał, a tu parasol. Albo klapki. Tutaj znowuż rower, znowuż klapki. No trochę tych arbuzów dali. <clears throat> Na razie nic się nie wyjaśniło w tej zdrapce. Dalej baloniki, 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 balonów nie ma. Mamy lody. Już chyba nie pora jest na lody, ale podobno powinno się jeść lody właśnie jak jest chłodniej, żeby ta różnica temperatur nie była aż taka duża. Moneta. Nie wiem jak to jest. Ja lubię lody jeść przez cały rok. Nie ma znaczenia, czy ciepło, czy zimno. Teraz mamy kluczyk.
Kluczy nie ma. Kolejny krab. Krab, krab, tu jest jeden. Mamy drugiego kraba i trzeciego. Przedostatni symbol, diament, ale chyba akurat diamentów to nie było. No nie ma, nie widzę. No i ostatni symbol jest to słońce. Słońce, tu jest jakieś jedno, klapek nie było. No, to ta zdrapka niestety przegrana. Literki kontrolne, jakie mam, to IE i EH. Pusto. Przechodzimy do tej wygranej krzyżóweczki już. W bonusie brakuje UR. Ciekawe, czy coś jeszcze z tego wpadnie. No ale dycha już na pewno jest, więc sprawdzamy dalej. Kolejna literka jest to G. Mamy tutaj gra, Genowefa, globus i chyba wszystkie. Teraz tutaj druga. Nagana. Tylko raz. No i trzecia zielona. Mamy dragon. I też to wszystko. Tu mamy elfa jeszcze ułożonego, ale tylko jeden wyraz. Zobaczymy, czy się ułożą kolejne dwa. Mamy U, czyli bonus jest w zasięgu Epikur. Brakuje R jeszcze. Sprawdzamy tutaj. Emu się układa też pierwszy wyrazik. Globus, Udo. No i chyba wszystkie wydrapane. Tu mamy ducha, muchomora, Ural. No to R to by nam tutaj za dużo wyrazów ułożyło, więc pewnie go nie będzie. Ale może jeszcze z jeden wyrazik się ułoży. Fajnie by było, wtedy by było na 0. Kolejne jest to D. Literka D. Czy tutaj gdzieś jakaś udo się układa? I to jest drugi wyraz. Czyli tu mamy dwa wyrazy. Tu jest duch, brodacz, No i ostatnia. Diana, woda, Oskar, Don. Opad się układa, też drugi wyraz, czyli mamy 2, 3, 2. Jakieś może R by wpadło. Dobra, jeszcze trzy literki. Mamy B. Literka B. Globus nam się układa. I czy to jest trzeci? Tak, to jest trzeci wyraz. Globus emu udo. Czyli tu mamy dychę i tu mamy dychę. Super. Drapiemy dalej, bo może to jeszcze nie koniec. Tu jest Bytom. A tu mamy Batmana i Hioba. Czyli mamy dwie dyszki już. Super. Kolejna, przedostatnia jest to C. Tu mamy tak, cyrk, noc. Tu mamy ducha, szczaw, ceremonię. No i trzecia. Trzecia. Tu jest jedno C i tylko to jedno. A D nie było, by D było, no to i tu <laughs> mamy dychę razy mnożnik. Edyl, elf, opad. Czyli mamy 10, 10 i 10 w różowej, 30 zł razy mnożnik. No, coraz ciekawiej się robi. Ostatnie jest Z. Czy to Z jeszcze coś nam tutaj pomoże? Tutaj już nie za bardzo, czyli zostaje dycha. Jeszcze tak przelecę. WR na pewno nie. N nie. T. T też nie. NR. Dobra, tu nie ma już nic więcej. Sprawdzamy niebieską. Mamy tu Z, tu mamy szczaw. No szkoda, że W nie było. I brodacz, tego R też nie było. Jeszcze sprawdzę. H nie było, N, T, W, R, N, N, T, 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 czyli dycha też zostaje. Ostatnia jeszcze zielona krzyżóweczka. Z, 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 ale tu nie widzę. Tu A ominęłam na pewno.
Tu nie widzę Z, więc tu jest też dycha. Ciekawe, czy będzie mnożnik razy 1, razy 2, <laughs> czy razy 3. Sprawdzimy jeszcze, tak przelecę tylko te literki. No ale nic tu więcej nie ułożę, czyli mamy 10 zł w różowej, 10 zł w niebieskiej i 10 zł w zielonej. To jest 30 zł. Mnożnik razy 1, więc 3 dyszki zostają, ale super, bo na dwie zdrapki na 20 zł mamy 30 zł odzyskane, więc jest plusik. Literki kontrolne, no tutaj są pozmieniane, więc nie pamiętam, ale mam nadzieję, że te E potwierdzają, że jest to 30 zł, bo no nie chce mi się szukać, czy coś ominęłam, czy nie, ale wydaje mi się, że w miarę dobrze drapałam, więc nie powinno być żadnych pomyłek. No dobra, ekstra linie dzisiaj puste, za to krzyżóweczka dała 30 zł. Bardzo mnie to cieszy, bo jest plusik. Niewielki, bo niewielki, ale jest i zawsze taki plus cieszy. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. A jeszcze może zobaczę, co było w tym bonusie. No, to nie dziwne, że tego R nie było, bo tutaj 5000. No, przydałoby się, nie powiem. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.